Sector is clear. Give us everything we got! All wings.
Siema, ja jestem Parrott i w tym odcinku zagram sobie na bazie Starkiller.
Umieścili ładunki wybuchowe na turbolaserze.
Oby to się wszystko dobrze udało, bo ostatni raz jak grałem na bazie Starkiller, to też nagrywałem i, i nie udało mi się zatrzymywanie nagrywania i się w końcu nie zapisało.
Zbezczeszczą to miejsce. Powstrzymać ich!
I teraz chcę, żeby wszystko było normalnie. Dlatego
Turbolaser został zniszczony. Na pozycję przy dopływie paliwa.
po prostu, po prostu zagram. E, wcześniej mi jeszcze wylosowało tą samą mapę, ale z ruchu oporu, to ja nie chciałem być z ruchu oporu. To jest mapa, na której lubię być tylko z najwyższego porządku.
Dopływ paliwa jest atakowany! Ładunki na miejscu!
No! Czekaj, stój typie. Tam typa, a wieżyczka! Au. Au, au, au. E... Aha. To może sobie wezmę skuter, jak już nie będę latał tajem.
Ładunek się uzbraja. Potrzebne wsparcie przy dopływie paliwa.
A już jednego gościa rozwaliłem.
Przybywa dowódca ruchu oporu. Brak identyfikacji.
Dobra, to może się jednak wycofać.
Nie doceniliśmy liczebności ich wojsk. Wycofać się na dalsze pozycje. Zwabimy ich w śmiertelną pułapkę.
Dobra. Mnie tam pasuje ten pomysł.
Ich celem jest blok więzienny, ale nie damy im przejść. Chronić główną bramę. Odeprzeć każdy atak ruchu oporu, jaki nadejdzie.
Au. Aha. Dobra, to wezmę sobie snajpera. Lubię snajperów. E, to jest w ogóle takie coś jak A W P chyba, tylko e, prosto z kosmosu. O kurczę, tu, tu jest jakiś bohater. Co się dzieje?
Zabezpieczają bramę!
Granat! Au.
Szybkie uderzenie! Zgnieść ich! Już!
O dobra, czyli mogę mieć jeszcze taja. To ja biorę tego. Tego biorę, tego biorę. Szybko. Szybko. Patrzcie, to jest pralka. Więc czasem się kręci szybciej. Dobra, e, muszę. Mamy X-Winga, obitego już trochę.
Mało czasu. Musimy odzyskać bramę.
Dobra, ktoś go rozwalił. Dobrze. No co? Ty no wieżyczko strzelaj.
Nigdy tak nie walczyli. Jak wojownicy o wielką sprawę. Wycofać się na ostatnią linię obrony.
Muszę odmówić, za dobrze się bawię.
Będą próbowali otworzyć blok więzienny. Chcą sforsować systemy drzwi cel i wewnętrznej bramy. Nie mogą uwolnić swoich ludzi.
Dobra.
Zrozumiano?
Tak, nie uwolnię swoich ludzi, obiecuję generale. Ha, Hux. Tak, to jest chyba Hux. Jak dobrze kojarzę. Właśnie Hux tutaj siedział. Dobra, o, rozwaliłem chyba. Nie wiem. Wieżyczka.
Ruch oporu przy kontroli cel!
Lubię tak sobie latać tajem na tej, na tej kamerce.
Uzyskuję dostęp!
Dobra, no to mamy snajpera. Yy, ostatni, w sensie ta runda, co grałem przed chwilą, yy, to grałem bohaterów, ale to było tak nierealistyczne, w sensie tak nie, niezwiązane z sagą, że w końcu się poddałem i tego nie wrzucam.
Walczymy przy bramie!
Chyba że chcecie, chociaż i tak tam nie, nie powiedziałem żadnego pożegnania ani nic, ale jak będziecie bardzo chcieli, to napiszcie, to może nagram, ale to już nie dzisiaj, nie tylko jutro. F N dwa jeden osiem siedem? Nie, myślałem, że tam jest. Wiecie, to film. Wróg! Au. A, ty piłko jedna. A, czyli wtedy tylko była obniżka cen tych, tych.
Przeładowanie kontroli cel! To jakiś protokół forsujący!
Protokół forsujący, dobra. Będę jednym z dziesięciu szturmowców. W skład jednej właśnie drużyny się składa dziesięciu szturmowców, z czego jeden może być ogniowy albo obsługiwać ten mega blaster, co ja mam. To, to, to nie jest blaster, to jest mega blaster. Czy tam super ciężki karabin, nie pamiętam. Ja myślę, że gdyby y, to było w Star Warsach jako w sadze, to by tych wszystkich już z więzienia rozstrzelali.
Niezidentyfikowane elitarne posiłki.
Tak mi się tylko zdaje, bo jednak to jest najwyższy porządek.
Uważajcie, drużyny!
Dobra. Au. Ło, co to było? Nie ma niczego po tysiąc? Smutne. Dobra, to ja sobie wezmę oficerkę. Ja teraz zbieram chwilę oficerami, żeby mieć tą S pięć, czy jak to tam się nazywa. O, y, myszobot wersja najwyższy porządek.
Sojusznik na polu bitwy, tożsamość ściśle tajna.
Au. A ja myślałem, że to jest jakiś normalny żołnierz. A to się tutaj okazało, że to jakieś łuki. To, to chyba był nawet Chewbacca tam.
Wróg forsuje kontrolę nad drzwiami cel!
Zaraz, to był Vader? To ja jestem żołnierzem Sithów, to ja tam muszę się z nim połączyć.
Udaremnić forsowanie systemu.
Czy tam do Dojść. Nie, i przegrałem, tak?
Ruch oporu ucieka, ale nie!
No niestety.
To niemożliwe!
Tak się dzieje, panie generale. A jeszcze odbijemy tamtych ludzi, daję słowo. No tak, i to by było w zasadzie na tyle z tego odcinka. Do... Można mieć takiego skina dalej. Mhm, okej. E, a więc tak, dawajcie lajki, subskrybujcie. E, no i co? No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!